Wredna Małpa. Dziś opowiem Wam o wrednej małpie, czyli o grze karcianej od dwóch do sześciu graczy od ośmiu lat od Portal Games. Film ten nie jest współpracą recenzencką, bo tą grę kupiłam sama. Tak gra wygląda w pudełku. A teraz pokażę Wam, jak ją przygotować do rozgrywki, przedstawię pełne zasady i pokażę pełną przykładową rozgrywkę. Przygotowanie do gry zaczynamy od rozdania każdemu z graczy siedem kart. trzy karty gracze będą trzymać na ręku, a cztery będą leżeć przed nimi zakryte. Celem w grze będzie pozbycie się wszystkich kart, zarówno tych, które gracze trzymają na ręku, jak i tych, które leżą przed nimi. Pozostałe karty kładziemy na środku stołu. Następnie bierze się kartę złotego kota, którą będzie się wsuwać w ten stos. To, na której wysokości będzie się ją wsuwać, zależy od ilości graczy biorących udział w grze. Na samej karcie mamy narysowane, na której wysokości trzeba ją wsunąć, w zależności od liczby graczy. Ja gram w dwie osoby, więc mniej więcej na tej wysokości. I w tym momencie gra jest gotowa do rozgrywki. Grę zaczyna najmłodszy gracz. Karty w tej grze dzielą się na dwa rodzaje. Mamy karty z efektami i karty bez efektów. I te karty bez efektów to czwórka, piątka, szóstka, dziewiątka i dziesiątka. Pozostałe karty mają już efekty. I teraz o tych efektach Wam opowiem. Karty zwierząt zawsze zagrywamy po lewej stronie. Po prawej stronie będziemy kłaść karty odrzucone. I załóżmy, że zagrałabym trójkę, która jest oznaczona takim okiem, co oznacza, że mogę podejrzeć karty dowolnego gracza. I załóżmy, że patrzyłabym na pierwszą kartę. Oczywiście znowu kładę ją zakrytą. Po zagraniu karty dobieram. I teraz mój przeciwnik musi zagrać albo kartę o numerze trzy, albo kartę o wyższym numerze. Jeśli żadna z jego kart nie pasowałaby, to mógłby zaryzykować i zagrać kartę ze stosu, którą oczywiście nie mógłby wcześniej sobie podejrzeć. On na szczęście może zagrać ósemkę. Ósemka ma taki efekt, że kolejny gracz musi zagrać kartę o niższym numerze. Po zagraniu karty gracz dobiera, żeby mieć znów trzy karty na ręce. Jeśli w ręku mamy dwie takie same karty, to możemy je zagrać i wtedy dobiera się dwie karty ze stosu. Załóżmy, że ten gracz zagrywa siódemkę. Po zagraniu siódemki gracz dobiera i ma jeszcze jedną turę. Jeśli chodzi o jedenastkę, to po jej zagraniu wszystkie karty kładziemy na stos kart odrzuconych, czyli na lewą stronę.
Dwójka pozwala nam wymienić jedną kartę z ręki na kartę, która leży przed nami. Jeśli gracz po zagraniu ma więcej kart niż dwie, to nowej karty nie dobiera. Ja zagrałabym piątkę, oczywiście dobieram. Ostatnią kartą, która ma efekt, jest Wredna Małpa, która ma dwa działania. Jeśli kładziemy ją samą na inną kartę, to ona kopiuje efekt innej karty. Jeśli natomiast zagrywamy ją z trzema innymi kartami, to w tym momencie ona nie kopiuje działania takiej karty, tylko aktywuje się tak zwana banda czterech. Co się wtedy dzieje? Te wszystkie karty kładziemy na stos kart odrzuconych, a gracz, który położył bandę cztery, ma jeszcze jedną turę. Zagrywa dwie siódemki. Co ważne, zagrywając dwie lub więcej kart z efektem, efekt aktywuje się tylko raz. I teraz zagrywa ósemkę. Ma trzy karty, więc nie dobiera. Ostatnią kartą, której działania nie pokazałam, jest mrówka, którą można zagrać na każdą kartę. Po zagraniu mrówki, jeśli zagrywam ją na inną mrówkę, nic się nie dzieje, ale gdybym ją zagrała na inną kartę, to wtedy biorę cały ten stos poza mrówką, którą zostawiam. I tak gra się toczy do momentu, gdy w końcu odsłoni się złotego kota. W tym momencie gracze już nie mogą dobierać kart ze stosu. Jeśli skończą im się karty na ręce, to wybierają sobie jedną kartę, która leży przed nimi i zagrywają ją. Jeśli trafią odpowiedni numer, to super. Jeśli natomiast nie trafią, to ten cały stos biorą na ręce. Gracz, który jako pierwszy pozbędzie się wszystkich kart, wygrywa. Gra posiada też wariant, w którym liczy się punkty, a tymi punktami są karty fasolek. W tym wariancie gracze otrzymują po jednej karcie z jedną fasolką i kładą taką kartę zakrytą. Grając w dwie lub w trzy osoby, pozostałe karty z jedną fasolką odkłada się do pudełka, natomiast karty z trzema i z dwoma fasolkami tasuje się i kładzie się w pobliżu pola gry. Gracz, który jako pierwszy pozbędzie się wszystkich swoich kart, dobiera w nagrodę dwie karty fasolek. Drugi gracz, który pozbędzie się kart, dobiera jedną fasolkę. Trzeci gracz, który zagra wszystkie swoje karty, również otrzymuje jedną kartę fasolek. Ostatni gracz, któremu karty pozostały, musi odrzucić kartę z jedną fasolką. Grę wznawia gracz, który ostatnio przegrał. Taka rozgrywka na punkty z fasolkami trwa cztery gry albo do momentu, gdy któryś z graczy zdobędzie dziesięć albo więcej kart fasolek. Wtedy podliczamy punkty i ten, kto ma ich więcej, wygrywa. Tak więc wyglądają zasady w obu wariantach, a teraz pokażę Wam przykładową pełną rozgrywkę. I witamy Was w pełnej przykładowej rozgrywce. Jest ze mną Lis.
Dzień dobry.
I zaczynam od włożenia kota.
Mniej więcej na tej wysokości. I ja zaczynam od piątki.
Mogę jeszcze raz.
Mhm.
Mogę jeszcze raz.
O kurczę.
Mogę jeszcze raz. I odrzucamy to. I biorę trzy karty.
Mhm. Ale ja zaczynam dzięki temu. Ja sobie podejrzę moją kartę. Mhm. I to ja tylko dobiorę.
Też mogę sobie podejrzeć kartę. Okej.
Mhm. I spróbujmy. O, akurat się udało.
No nie mam. Udało się.
Tak, o, udało się. Musisz mniejszą zagrać. Ach. Zagram.
Podejrzę sobie kartę. Okej, biorę.
A ja ryzykuję i jest okej. No, piątka.
Nie mam. Spróbujemy. Mogę jeszcze raz zagrać.
Mhm.
Daję. A nie, muszę większą. Mam siódemkę.
Mhm.
Nie mam.
No to ryzykujesz. Zobacz. No i niestety bierzesz.
Mhm.
A ja... A ja mam takie karty, że...
Nic się nie dzieje.
Mhm.
To ja też dam i nic się nie dzieje.
To ja dam małpę, teraz jest banda czterech. I cały ten stosik. I, ja, i jeszcze raz ja, bo była banda czterech, więc tu i mogę sobie wymienić, więc wymieniam i teraz jest twoja kolej.
Teraz ja. Aha.
Więc wymieniasz sobie.
Mm, a wymienię sobie tą sobie wezmę, a sobie wymienię ją na... Hmm, a w sumie na to sobie wymienię.
Mhm. I moja kolej, no to ja zagrywam ósemeczkę.
Czyli mogę mniejsze.
Musisz nawet. <laughs>
To daję cztery trójeczki. A, i jeszcze nie wykorzystam efektu, sobie podejrzę.
To ja... A.
Dobrze.
Dobra. To ja zagrywam małpę i wtedy jest banda czterech i to wszystko idzie sobie na bok.
Mhm.
Dobieram i jeszcze raz zagrywam. Tu i mogę sobie wymienić, więc wymieniam i teraz jest twoja kolej. To ja ósemeczkę. Musisz zagrać mniejszą. A, już nie będziemy mogli dobierać.
Mhm.
To ja zagrywam dziesiątkę.
Nie mam.
No to bierzesz. Ja wznawiam. Hmm.
Okej, twoja kolej. No, masz duży wybór. A ja mam beznadziejne karty.
Odmienić se to, podnieszę na to. Ok?
Ja mogę raz jeszcze zagrać i... Aj. I niestety się nie udało, bo
Mhm. No to ja zagram w tej chwili.
no, akurat czwórka mi pasuje. Hmm. Siódemkę raz jeszcze mogę, ale nie mam, więc muszę wziąć.
Mhm.
Więc wznawiaj. Od szóstki. <laughs> No dobrze. Raz jeszcze mogę, ale no muszę wziąć, bo nie mam. Się sytuacja zmieniła. O, no to mi pasuje. Szkoda, że nie mam małpy. Więc mogę sobie wymienić i z tego skorzystam. Twoja kolej. Aha, dziesiątka. No to biorę. I teraz wznawiaj. O, się pięknie składa. To zagrywam dwie i wymienię na tą. Twoja kolej. Szóstka. Dobrze. Zagrywam siódemkę i raz jeszcze. O, jak ładnie. No to ja biorę. No i ty w sumie wygrałeś. Także tak wygląda pełna rozgrywka w grze Wredna Małpa. Co sądzisz, Lisie?
Bardzo fajne, bo jest dużo kombinowania z efektami kart.
Mhm. Jest też zabawna, są te negatywne efekty, ale nie są takie irytujące jak w niektórych grach, przynajmniej według mnie. Gra jest prosta, szybka, zabawna, także zdecydowanie warta uwagi, jeśli jeszcze jej nie znacie. Także my polecamy, dziękujemy Wam za oglądanie tego filmu. Jeśli Wam się on spodobał, to proszę zostawcie nam łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a nas bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!